I wyścig się rozpoczął. Oj, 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 jedynka galopuje, Je T'Aime Meinhart. O, musi uspokoić powożący Wałacha. Na razie na prowadzenie wysuwa się Johnny Rep. Johnny Rep na drugiej pozycji Jaciba. Na trzecim miejscu Joy d'Abomey. Na czwartym miejscu Jedi Soul. Na piątej pozycji Joy Pawelce. Na szóstym miejscu Just Be Free. I na siódmym miejscu Je T'Aime Meinhart. Prowadzi Johnny Rep, na drugiej pozycji Jaciba, na trzecim miejscu Joy d'Abomey, na czwartym miejscu kłusuje Jedi Soul. Poprawia teraz Joy Pawelce i przesuwa się na trzecie miejsce. Prowadzi Johnny Rep. Johnny Rep na drugiej pozycji Jaciba. Na trzecim miejscu Joy Pawelce. Poprawia także Jedi Soul. Na kolejnym miejscu Joy d'Abomey. Ustawka dość mocno zgrupowana, odstaje jedynie Just Be Free. Johnny Rep, Johnny Rep na prowadzeniu, ale już koło niego Je T'Aime Meinhart. Poprawia Joy d'Abomey. I na prowadzenie wysuwa się Joy d'Abomey. Joy d'Abomey na drugiej pozycji Je T'Aime Meinhart, na trzecim miejscu Johnny Rep, później razem Jedi Soul oraz Joy Pawelce. Poprawia Just Be Free i na ostatnią pozycję spada Jaciba. No, w połowie zakrętu mamy już zaprzęgi. Ponawia atak Je T'Aime Meinhart i razem z Joy d'Abomey są na prowadzeniu. Ale Joy d'Abomey nie dał się wyprzedzić, jest na prowadzeniu. Joy d'Abomey na drugiej pozycji, Je T'Aime Meinhart na trzecim miejscu Johnny Rep.
Na czwartą pozycję przesunęła się Just Be Free. Przy wewnętrznej finiszuje Joy d'Abomey, środkiem toru Je T'Aime Meinhart. Joy d'Abomey, Je T'Aime Meinhart. Je T'Aime Meinhart wysuwa się na prowadzenie. Joy d'Abomey na miejscu drugim. Je T'Aime Meinhart, 200 metrów do celownika. Je T'Aime Meinhart, Joy d'Abomey finiszuje Johnny Rep. 100 metrów do celownika z przewagą Je T'Aime Meinhart. I Je T'Aime Meinhart mija celownik na pierwszym miejscu, na drugiej pozycji Joy d'Abomey, na miejscu trzecim Jedi Soul i na czwartej pozycji Johnny Rep.